W tym filmie zagram jako Polska w Europa Universalis 4. Dawno w to nie grałem, jestem tragiczny w tą grę. Takie podstawy podstaw ogarniam. Chyba, że już zapomniałem. No dobra, tutaj jest aktualna nasza sytuacja. Mi się tego czytać nie chce. To jest jakaś religia, jakieś tam informacje podstawowe. Mniejsza w to. Okej, więc jak to się robiło? Tutaj się kogoś wybierało zawsze. Wybiorę tego koleżkę, bo on jest dosyć tani. Wystarczy na niego 19 zł, a ja początkowo mam 61. Czy ja to chcę? Mogę w sumie wziąć tego ziutka. A tutaj? O, to, bo on mi tutaj zmniejszy cenę na wojsko. Muszę wybrać sobie jakichś rywali, to moim rywalem na pewno będzie czy Zakon Krzyżacki, Czechy, tutaj Zakon Krzyżacki i Dania. No dobra, co tu się jeszcze robiło? A no tu się wybierało, na armię będę póki co dawał najmniej pieniędzy, bo z tego co wiem, to się daje tylko na maksa, jak ma się jakąś wojnę lub się szykuje do wojny. To dam na maksa i resztę na zero. Tu jeszcze nic nie mogę odblokować. Tu, o co tu chodzi? Ja tutaj jakieś rzeczy muszę robić, jakieś rzeczy zdobywać, no dobra. Dobra, pora puścić czas i niech się dzieje, co ma się dziać. Oho, Casus Belli. Mamy Casus Belli na Danię albo Czechy. Casus Belli to jest ten cel wojenny po prostu. I może by nas za niedługo wypadałoby sobie z kimś się tu pobić, a bym chciał na pewno sobie tutaj poprawiać jakieś relacje, na przykład z takimi Węgrami, z którymi się nie lubię. Dosyć dziwne, bo z Węgrami zawsze mieliśmy dobre relacje. Chociaż też mieliśmy wojnę czasem, to mało osób wie, ale będę z nimi poprawiał relacje, bo z Węgrami lepiej mieć dobre relacje niż słabe relacje. Oho, oho, coś tu się dzieje. Czy ja chcę tutaj jakiś ślub z Litwą brać? Mogę, to coś mi tutaj doda. I tu też za niedługo będzie ta cała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Ja właśnie nie wiem, czy ja teraz sobie tego nie wybrałem. Nie, bo do tego to chyba jakiś event był. Okej, i Austria, co tu jest? No dobra, mniejsza w to. Chociaż słyszałem, że eventy są bardzo ważne w tej grze. A ja sobie tak skipuję po prostu. Oho, a dobra, i tutaj mogę wybrać albo jakiegoś własnego władcę dobrego, albo wybrać sobie gorszego władcę i mieć Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Wybiorę Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Chyba właśnie to wybrałem. No, świetnie. Będę tutaj z naszymi kolegami poprawiał relacje. Jakieś kolejne eventy. Mam claimy na jakieś kolejne rzeczy, dobra. Będę tu poprawiał też relacje ciągle. A wy przypadkiem nie jesteście moim wasalem? Przecież to był mój wasal, halo. Jest, że tutaj to jest mój wasal i jak się anektowało tutaj wasala? Aneks wasal, o, będę mógł dopiero w 54 zaanektować i potrzebujemy mieć ze sobą dobre relacje. No to z nimi też będę poprawiał relacje, żeby ich zaanektować. A tu są dla jakieś eventy, a, bo tutaj jest prawosławie na jakichś tam terenach. No dobra, w kim ja bym mógł jeszcze szukać sojusznika? W Mołdawii w sumie, ale z Mołdawią mieć sojusz to trochę słabo. Wolałbym coś jednak lepszego trochę. Mam jakieś kolejne claimy. Chwila, jakbym chciał ich zaatakować, to kto by ich stanął w ich obronie? Livonian Order i Mecklenburg. Czy ja chcę iść na wojnę? Nie wiem. A bez kitu tu się jeszcze coś ulepszało, jakieś rzeczy. Chwila. Ono tutaj. I też na wojsko coś tutaj można dodać trochę. Okej, świetnie. Punkty to są tutaj na górze, to tam wydaje i to mi coś tam polepsza. Ale z tego co wiem, to są lepsze rzeczy, lepsze taktyki na zarobek w tej grze, na przykład handel. A żeby był handel, to potrzebuję dostęp do morza. Kto by stanął w ich obronie tutaj? O, i dużo państw. Ja bym się może szykował na wojnę z zakonem krzyżackim. Aha, support dla Mołdawii. Tu mogę, nie wiem, stracić prestiż i legitymację jakąś tutaj, czy manpower, czy... Nie no, dukatów nie chcę tracić. Wysłałbym tam ludzi po prostu do Mołdawii, bo tam jakieś problemy są śmieszne. Ja mam z nimi bardzo dobre relacje teraz, no spoko. Jak się rekrutowało armię tutaj, bo pamiętam, że dawałem sobie radę z tym. A jak to się robiło? To się klikało chyba na prowincję? Ono? Bym sobie coś tu wyrekrutował i niech się rekrutuje. No to mi się zaczęło rekrutować, ta? Ta, rekrutuje się. I bym wypowiedział wojnę zaraz tutaj kolegom, bo potrzebuję dostęp do morza. Ja bym nie chciał tej wojny od razu przegrać, ale no trzeba coś tutaj też walczyć. To nie wolno się bać. A i też trzeba sobie już zwiększyć wydatki na wojsko, skoro zaraz będę szedł na wojnę. Okej. Dalej coś zarabiam w sumie, więc fajnie. Oho, dobra, tutaj się zgodzę na to. Świetnie. Dobra, ustawię swoje wojsko blisko tutaj naszego wroga. Chociaż chwila, a tu liderów jeszcze trzeba powybierać. Ty, to ja tylko jednego generała mogę zrobić. Ja co miesiąc dostaję 5 tych punktów militarnych, to mi się chce aż tyle czekać, czy może po prostu to złączyć w jedną armię tak? Albo... Chwila, ile kosztuje jeden? 50, to mogę zrobić coś takiego, żebym wybrał jakąś armię stąd. Chwila, jak to się dzieliło? O select, coś takiego. To bym chciał złączyć w jedno. A nie, to już jest jedno, to to chcę złączyć. Okej. I wybiorę sobie tutaj dwóch generałów po prostu. Znaleźliśmy jakiegoś agenta wroga u nas w ogóle. Co jest? Nieźle. Okej, pora na jakiegoś generała. I tutaj jeszcze jakiś. Czy on jest dobry? Nie wiem. Ale widzę, że tu są jakieś statystyki. Dobra, niechaj będzie. I pora zacząć się bawić. Mecklenburg by stanął w ich obronie. To jest Mecklenburg? Nie, to jest Wolgast. Jeszcze Szczecin. Na Szczecin to daleko. Livonian Order. Co z Livonian Order sobie poradzi Litwa, mam nadzieję. A nie mam na nich Casus Belli. Miałem jeszcze przed chwilą. Ej, miałem jeszcze przed chwilą Casus Belli jakieś na nich. Nie mam dyplomatów, żeby zrobić ten. Chwila, to ja przestanę z nimi poprawiać relacje. I już mogę robić tutaj Spy Network. Muszę poczekać, aż to będzie miało 25%. No dobra. To może jeszcze w międzyczasie coś się stanie. O, nowy papież. Niechaj będzie. O, to jakieś budynki jeszcze można stawiać w ogóle. Ale mnie na razie nie stać na nie. A żeby zrobić Casus Belli, to potrzebuję mieć 25% tutaj tego Spy Network. I to pójdzie ogarnąć. O, jakieś tam problemy się pojawiają. Ja tracę tu pieniądze. Aha, nie na długo. Chwila, tu sobie coś rozbuduję. I znowu coś zarabiam. Ważne jest to, żeby tej kasy po prostu nie tracić, myślę. Okej, kogo ja będę chciał tu wspierać? O kurczę, to może wiele zmienić. Wybiorę tego ziutka. Mam stabilność na -1. Jak stabilność zwiększyć? Halo? Ej, bo to chyba źle, jak ja mam stabilność na -1. Ale nie umiem grać w tą grę, ja się jeszcze uczę tutaj. Ja pewnie mogę sfabrykować claima. To na co ja bym go chciał? Na Kulm? No chcę na Tuchel. Na Tuchel, a potem będzie na Gdańsk. I mamy już claima od razu. Ja chyba trzeba trochę czasu puścić. Declare war. O jest, take Tuchel. Wzywam wszystkich swoich sojuszników. I o co pływa? Czemu nie mogę wypowiedzieć jeszcze wojny? Confirm. Nie mam dyplomatów do wysłania, to chwila. Będę...
Niech przestanę poprawiać relacje z Litwą. Puszczę trochę czasu. A żeby wysłać dyplomatę, żeby powiedzieć, że planuję kogoś zaatakować, to trochę dziwne. Jakieś tam minusy z tego mam, ale dobra. Pora zaatakować, zmniejszyć czas. Niech się dzieje. A nie, tu jest jeszcze wroga armia. O chwila, za dużo eventów. Przegraliśmy jakąś bitwę? Co? Okej, to słabo, ja bym chciał ich tu zaatakować. To jest jeszcze jakaś wroga armia. Czego to jest? Armia ze Szczecina, no dobra. Halo, o nie, to ja to też przegram. Ile to jest wrogiego wojska w ogóle? Gdzie to moje wojsko się wycofuje całe? Do Krakowa. Ale widzę, że tutaj Litwa bardzo pomaga. To niech pomagają. Myślałem, że jestem dobrze przygotowany na tą wojnę, ale najwyraźniej nie byłem. Ja wiem, że jestem sobie w tą grę, ale myślałem, że jestem wystarczająco przygotowany do tej wojny. Myślałem, że to, co mam, to sobie poradzę na szybkie zdobycie jakiegoś tam, nie wiem, jakiejś tam rzeczy i na szybką konferencję pokojową. Jeszcze coś tu wyrekrutuję, ale to już kasy nie mam kompletnie. Mi się trochę tego wojska jeszcze odnawia. Zawsze można brać pożyczki. Ja kiedyś tak zrobiłem i sobie cały kraj zadłużyłem. O, już pierwszą pożyczkę wziąłem, świetnie. Pożyczki... Dobra. Ja się będę tutaj bił na śląskich terenach jakiś. Ja nie mam z Czechami wojny. Mam. Mam wojnę z Czechami, aha. To może mi się tutaj Czechami zajął. Wygrałem wojnę. Wygrałem bitwę o Opole, nie wojnę. Ile ich tu przyszło? Czyli 50 tysięcy wojska wroga. Nie no, wszyscy przeciwko mnie. To jest zwykły upadek po prostu. No ale tak bez wojen to trochę ciężko w to grać, więc próbowałem od razu content robić też, nie? Ale jak widzę, co się dzieje w tej Polsce, to to jest tragedia. Aż nie widzi mi się tego dalej oglądać. Chociaż nie dopuszczę czas tutaj. Ale tutaj szybko, chłopie, upadnę. Ale to jest tragedia. Może jest jakaś modyfikacja na prostsze AI, żebym się tutaj nauczył coś grać. Bo poradniki też oglądałem i coś tam się nauczyłem, ale najwyraźniej nie umiem wystarczająco dużo. Może Polska to też nie jest odpowiedni kraj do tej gry. Może powinienem zagrać czymś mocniejszym, na przykład Imperium Osmańskie. No, to jest na przykład to. No, żeby tak w pierwszej wojnie upaść i to w taki koncertowy sposób. No cóż.